Częstochowa osiągnięta.
Prosi. Wiadełko jest chyba to samo.
Nasza dzielna grupa.
Ale ja sobie zmienię, bo to jest moje oryginalne siodełko.
Będziemy startowali.
A to jest jakiś...
Według wszelkich map, a przynajmniej jednej, w tym miejscu zaczynamy nasz szlak Orlich Gniazd. Ferajna już pojechała, a ja będę ich gonił. Grupa aprowizacyjna udała się do sklepu Al Capone, alkohole dwadzieścia cztery H, ale oczywiście nie w celu nabycia alkoholu, ale wody. Zapowiada się gorący, słoneczny dzień, więc woda jak najbardziej ważna. Nasz sprzęt, mój i spódniczka. Ja wyposażony w przeciwieństwie do zeszłego roku w takie urządzenie na głowie. I za chwilę jedziemy. Pierwszy podjazd za nami. Może niezbyt stromy, ale dosyć długi. Zdążyłem się zasapać. Ale teraz w dół. Pierwsze zboczenie z trasy. Nie tu wjechaliśmy, co powinniśmy, ale tu mamy ścieżkę, żeby wjechać tam, gdzie trzeba. A fajna ferajna chce się wracać. Wołamy ją, że jedziemy w lewo. Chodźcie! Fajna ferajna już się zbliża, ale jeszcze trochę im zostało. A ja się nawet zdążyłem odsapać w tym czasie. Dawaj, dawaj, dasz radę.
Słońce przed tobą.
Dawaj dziewczyny. Jedźcie dalej, będzie ładne ujęcie. Pierwsze śniadanie zrobione. Będziemy ruszali dalej. Twarze uśmiechnięte. Fontanna w
Nie, nie wziąłeś sticka?
Zamek w Olsztynie i jego mieszkańcy.
Wziąłeś ten selfie stick?
To jest ta smoka korporacja.
Aha.
Nie, idziemy.
No idziemy.
Idziemy i mówimy do kamery, że jesteśmy w Olsztynie. Wchodzimy na zamek. Jest fajnie.
Dlaczego to nie ten Olsztyn na północy Polski?
Ładnie słonko świeci, ale nie jest gorąco.
Nie ma jeziorka. To muszę wchodzić pod górę.
Przyjemnie się jedzie. Nikt nie narzeka.
I jeszcze mam czterdzieści pięćdziesiąt kilometrów do przejechania.
I jest super. O tak jest.
Jak zawsze muszę sobie wszystko sama robić. Z Arturem sobie zrobić.
Nie ma selfie, nie ma wycieczki. Szlak wytyczony. Siatka położona, żeby się nie ślizgać i żeby było wiadomo, że tędy można wejść. Więc po polsku idziemy dalej. I wcale nie nagrywam dowodów swojego wykroczenia. To nie tak. Spokojna droga. Teraz jeszcze wiaterek. Słońce za chmurami. Bardzo przyjemnie. Las, wiaterek, lekko w dół. Czego można chcieć więcej na wyprawie rowerowej? Bardzo długa prosta w dół. Asfalcikiem, przyjemnie, bez samochodu. Tak to można jeździć. Ponownie leśne okoliczności przyrody. Wszyscy w komplecie na trasie. Jestem ja. Piękna aleja. Piękne okoliczności.
Popadało, nawet taka może nie mini burza, ale burza obok przeszła. Na szczęście akurat wtedy siedzieliśmy w restauracji. Mieliśmy przerwę obiadową. Przestało padać, jedziemy dalej. Znowu zaczęło padać. Grzmi, błyska, a my w lesie. A teraz to już leje. Ale cóż, do przodu. Jest super. Lekko pada. Najtwardszy rowerzysta stoi i się nie boi. Tutaj kolejny twardziel. No i ja pod drzewem schowany tylko. Ale co nas nie zabije, tfu, tfu, to nas wzmocni. Artur uśmiechnięty, taką pogodę zamawiał. Będzie mógł się w pracy chwalić. Pół godziny później w tym samym miejscu. Niestety jest słaby zasięg i nie możemy znaleźć muzyki, melodii do deszczowej piosenki. Wesoła brygada, wesoły deszcz. Czekamy na razie. Stania czas pedałowania, trochę deszcz osłabł. Lecimy dalej. Duch w narodzie wielki. Szybki kontakt z koleżanką, która nas namawiała do tego wyjazdu, a w ostatniej chwili sama zrezygnowała.
Halo? Nie, to być może, Monika, być może u nas.
Ale znaleźliśmy to.
Bo jest taka burza, że kurna.
Dwie burze. Leje jak z cebra.
Udało nam się tutaj dotrzeć, cali mokrzy.
Jesteśmy cali mokrzy.
A tam niestety ostatnie półtorej kilometra przed kwaterą przestało padać. Natomiast poprowadziło nas taką dróżką, która po tym wielkim deszczu jest jedną wielką kalenią i błotem. Ale jedziemy. Magiczny dwór wita swoich gości. Idziemy się grzać, moczyć i odpoczywać.
Sprzęt przygotowany. Tutaj ostatnie, ostatnie zapięcia. Buty profesjonalne do jazdy rowerowej.
Nie pokazuj moich, bo moje są jeszcze lepsze.
Nie, dobra jest ta skarpetka.
Tutaj też zawodnik pro.
Skarpetka właśnie.
Niestety buty podstawowe <laughs> buty podstawowe się suszą.
Ale u Jacka. Jeszcze lepszą, musiałam, wiesz. Jakieś specjalne skarpetki powinny być do takich.
Nagraj swoje stopy.
Pierwszy odcinek mocno asfaltowy. Zrezygnowaliśmy z przebijania się do szlaku polną drogą, bo taką polną drogą dojeżdżaliśmy do dworku wczoraj i było cholernie ciężko, kałuże i błoto, zagrzebywanie się i brodzenie w tym błocie. Więc dzisiaj pierwszy odcinek asfaltem, zanim dojedziemy do właściwego szlaku.
Nie, bo tu hamulec aż. To nie o to chodzi, hamulec.
Pierwsza awaria na trasie.
A ja włóż hamulec tą tą tą.
Serwis już pracuje.
Daj. Włóż, daj.
No, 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 no nie, a
No a tak.
Pierwsze z Orlich Gniazd drugiego dnia podróży. W odróżnieniu od wszystkich poprzednich, czy w ogóle wszystkich ruin zamków, które widziałem, ten ma futryny w oknach. Trochę zasapany jestem, bo kolejna górka do zdobycia była.
Ale kroków już zostało tylko sto trzydzieści jeden. A wczoraj było sto dwadzieścia dwa w pewnym momencie.
Jedziemy. Zamek Bobolice. Fajna ferajna czeka. Zamek Ogrodzieniec. I szlak w górę. Artur ogłasza ważny moment. Jesteśmy w połowie drogi do Krakowa.
No, Olku.
E, przepraszam, do Olkuszy, czyli dziennego odcinka.
Tym bardziej, że zetniemy ten taki kawałek.
No, zetniemy, no.
No.
Niedługo. Tu jest coś wcięcie, patrz.
Tak.
Żonę zasłaniasz.
Haber.
Mi z tego chyba jakieś nalewki robili.
Tak. Nalewki, kremy moja babcia robiła z chabru.
O, dowiedziałem się czegoś pożytecznego w życiu. Z chabrów można robić nalewki.
Ale z czego to wiem, że to haber?
I maście różne.
Z tego, że babcia mówiła?
A tutaj postanowiliśmy trochę oszukać i nie pojechać szlakiem w lewo, ale w prawo i ściąć taki cypelek. Skrócić sobie drogę o kilka kilometrów. I to jest, to jest podobno ścieżka rowerowa. Ścieżka rowerowa. Prawie kilometr na szczyt i Bóg wie, co za szczytem. Nie wiem, kto ten, tędy rowerem jeździł. Hotel Wiktoria w Olkuszu. Przygotowujemy się do wyjazdu na trzeci, ostatni dzień. Na szesnastą czterdzieści siedem musimy zdążyć do Krakowa. A tutaj w hotelu odbyliśmy dwa spotkania biznesowe, więc dwie pieczenie na jednym ogniu. Pożegnanie z Olkuszem.
Tak on mówi.
Woj żegna, a my ruszamy na trasę. Trochę błota. Chyba trzeba zsiąść i przeprowadzić. A nie, nie błoto, tylko mokry piach. I kończy się chyba najdłuższy zjazd, jaki mieliśmy. O, już się obawialiśmy, że trzeba będzie zapłacić tym podjazdem pod górkę, ale my chyba odbijamy w prawo w las. Ładna skała, więc przerwa na zdjęcie. Robimy zdjęcia przy ładnej skale.
Wuja ładnie ustawi. Hej.
To czekaj jeszcze trzy, cztery.
Martwiłem się, że trzeba będzie zapłacić cenę zjazdu. I jest już rachunek. Jedziemy pod górkę. Prowadzenie rowerów się zaczyna. Ja jeszcze chwilę powalczę, ale pewnie skończy się tak samo. Piękny drewniany kościół w Paczółkowicach pod wezwaniem Narodzenia Najświętszej Marii Panny. Będzie można zrobić parę zdjęć. Natomiast najpierw trzeba się pod górkę jeszcze wdrapać. I też już oczywiście prowadzę rower. Źródło Świętego Wita trzy. Krótki przystanek, bo obok szlaku Źródło Świętego Wita. Tutaj ten basenik trochę gorzej wygląda, no ale woda stojąca. Kapliczka Świętego Wita. I tutaj strumyczek płynie. A my będziemy jechali tam dalej. Ścieżka rowerowa, las. Turyści inni. A my przerwa na żele, musy. Ładne widoczki. Jakieś piętnaście kilometrów do Krakowa. I co najważniejsze, ponownie w dół. Kolejny odcinek dla rodzin z małymi dziećmi. Jest mocno pod górkę, ale przynajmniej też jest cień i chłód od ziemi w wąwozie. Łatwo ulec sugestii, że szlak prowadzi w dół. Gorzej jak potem się okaże, że to nie ten szlak, tylko inny i trzeba wracać pod górę. Inna sprawa, że strzałka jest taka: rowerowy tędy, rowerowy czerwony. I chwilę dalej rowerowy czerwony tędy.
Wszyscy się zatrzymali, żeby zrobić zdjęcie. Zupełnie nie wiem czemu.
My name is Gladiator.
Nie wiem, czy widać, ale przed nami już panorama Krakowa i samolot lądujący w Balicach. Nawet Wawel widać, jeżeli się przyjrzeć. I na koniec jedziemy ścieżkami rowerowymi Krakowa. Ostatnie siedem kilometrów. Kraków Główny. Koniec naszej trasy. Kolejna wyprawa za miesiąc, za dwa miesiące, za rok. Zobaczymy. Kraków rowerowy. Ścieżka rowerowa i bezpośrednie wjazdy dla rowerów na perony. Nasz peron piąty.